Siemka, dzisiaj wlatuje odcinek, który tak troszkę czekałem i to co do was mam do powiedzenia. Dzisiaj wbijamy Coldem, Jessi i Shelly kolejne rangi. Wbiłem już 4,5 tysiąca puszek, dosyć szybko. Moje statystyki tak są, w sumie zmieniły się tylko chyba trójki. I dzisiaj tak, zaczniemy sobie od showdowna. A jeszcze przed rozpoczęciem zapraszam Was do klanu Kozacy i do zasubskrybowania i zostawienia lajka. A jak ktoś już ma, nie wiem, Colda, Shelly lub Jessi, nie wiem, na jakimś fajnym rangu, możecie się pochwalić w komentarzu, z chęcią zobaczę. A teraz myślę, że wezmę się do grania, zobaczymy co, jak pójdzie. Chociaż mogłem tutaj wziąć Shelly, bo Shelly to jest, myślę, że ok, ale... O nie, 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 nie. Dobra, ja uciekam stąd. Dobra, ja uciekłem. O nie, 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 uciekam, uciekam, uciekam. Dobra. Ta Rosa jest zbyt niebezpieczna. O nie, ona ma mnie na hita. Ucieknę górą, myślę. Dobra, jest ok. Nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Aj. Kurde, brakuje jednej puszki. Myślę, że dobijemy. Dobra. Szybko dobijemy, tak, nie wiem. Przykampimy nawet. Byle mieć tą pierwszą puszkę i jedną puszkę znaczy myślę, że będzie ok. Troszkę żem zepsuł w pierwszym meczu, ale myślę, że nie ma dramatu.
Okej. O nie, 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 nie. Uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, przekampimy sobie. Szczerze, nie mam się nawet co wychylać. Poczekam sobie po prostu. Jak będzie dobra okazja. Okej. Kurde, no. Ucieka mi. Ale dobra. Jest chyba plus... Nie wiem ile. Plus 3. Okej. W tej chwili mamy 15 rank na Colcie i plus 200 takiej waluty, nie wiem jak to się nazywa. Star Pointsy, coś takiego. Chwila, tak? A gwiezdne punkty, okej. Teraz myślę, że ja się wezmę za postać Jessie. Szkoda, nie mam niestety pieniędzy z Golda. Tak to bym zrobił ją już na 8 poziom, a tak to no niestety. Ale dobra, myślę, że zagramy sobie tak. Nie, Graba nie. Dobra, Siege'a sobie zagramy. I później na sam koniec myślę, że jeszcze raz sobie zagram na solo lub na duo. Duo sobie może zagram. Szelką. Dobra. O kurde. Nie, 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 nie. Ajajaj. O nie. O nie, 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 nie. Możliwe, że to przegram. Niestety, ale tak.
Aj, 12. Kurde, 13 poziom. Ech, nie wybronimy chyba tego. Chyba, że nie wiem co. Chociaż... Dobra, wybroniliśmy. Jest, kurde, 4-4. O nie. Aj. O nie, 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 nie. Dobra, przegraliśmy. Fuck. Jezu. Kurde, mieliśmy praktycznie wygraną w kieszeni, a tutaj. Kurde, no. Szkoda. I na minusie 4. Nie, nie. Jeszcze raz kliknę, zobaczę co i jak. Minus 4. Dobra, nie ma dramatu, ale zagramy troszkę dłużej. Myślałem, że to będzie jakiś krótszy troszkę odcinek, a tutaj no niestety. Tak to jakoś wyszło. Dobra. Okej. Nie wiem, czemu tu postawiłem moją wieżyczkę. Kurde, nie, jeszcze jakieś lagi. Ajajaj. Kurde, no, niestety. Jeszcze mi jakieś lagi złapały. Dobra. Nie ma lagów. Jest ok. Kurde, niestety, kurde, lagi są. Nie fajnie, szczerze. O Jezu. No, fajnie byłoby to teraz skończyć.
Ale lagi. Nie fajnie. Dobra. Ale skończyliśmy ten mecz i to się liczy. I mam plus 8 i w tej chwili 16 rank na Jessie. Jest bardzo dobrze. Ale nie dostałem star pointsy. Znaczy nie star pointsy, tylko gwiezdne punkty. No nic. Na sam koniec zostawiłem sobie szelkę, gdzie zagramy. No niestety tylko chyba na tym showdownie, bo nie ma jakiejś innej mapki, którą byśmy mogli zagrać. A jeszcze od razu jak gadam, to jeszcze wleci odcinek jak w sumie, jak to się nazywa? O, kupuję o tego skina. Więc jak chcecie, to po tym filmie będzie o ten film. W ogóle do kiedy jest oferta? Czy te 10 godzin, dobra. To od razu chyba po tym odcinku zrobię ten odcinek z tym. A ja się chyba wezmę za duo w parze i lecę. Trzymajcie kciuki. Może się uda, może nie, nie wiem. Oby tak. Kogo mam? Gina. Jin jest ok. Myślałem, że będzie gorzej. O kurde. Ja pierdzielę. Czemu ten Jin jakby on by mi pomógł, kurde, to byłoby łatwiej. A tak to... O. Tylko żeby się teraz... Właśnie. Dobra. O kurde. Nie. O ja. Dobra. On przeżył to. Jedna sekunda. A. O kurde. Minus 4.
48, ja. Nie fajnie. Myślałem, że to wygram. I się okazało, że przerąbałem. Jeszcze mi jakieś lekkie lagi łapią, co mi się to już całkiem nie podoba. O kurde. No, a mój typ jest gdzieś o tam, daleko. Kurde, będę musiał do niego iść. O cholera. A, jeszcze jakieś lagi. Okej. O kurde. Dobra, jest nas czwórka. Mi się musi załadować Star Power. Kurde, jest dobrze. Czy jest tak full dobrze, to nie wiem. Okej. Mamy go. Chodźcie. Powinien z drugiej strony łapać go. O kurde, nie, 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 nie. O kurde, dobra, nieważne. Drugie miejsce będzie. Ale jest dobrze. Plus 7. Okej. To nawet taki 15-minutowy wyjdzie. Ile mi zostało? Plus 5. To ja myślę, że ja teraz sobie solówkę zrobię. I kurde, to ugram.
Myślę, że to ugram. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, mam 3 Power Cubesy. I jest to bardzo dobrze. Ok, plus 5, znaczy 5 Power Cubesów. Ja już mogę sobie swobodnie iść. Star Power mi się załadował. Więc luzik. I git. Teraz sobie normalnie poczekamy. O nie, nie, nie. Kurde, no. Ej, ej, ej. Dobra. Kurde, no. Ale jest chyba plus 1, mi się wydaje. Nie, minus 1? O ja. Dobra, kurde. Miałem tylko ten Dynamike strasznie mnie męczył i nie miałem co zrobić. A tutaj, kurde, wyszło słabo, no. No ale dobra. Dobra. Okej. On stracił ulta. Dobra, jest okej. Dobra, jest plus 8. I jest git.
O nie. Aj. Ale mam plus 8. I mam 19 rank. Mamy 19 rank. Ja się z tego bardzo cieszę. Mam już 8, prawie 19 minutę. No to jak? Ja chyba już zacznę, skończę ten odcinek. Myślę, że się udał. Fajnie wyszedł. Zapraszam Was do subskrybowania, zostawienia łapki i jakiś komentarz. Czy Wam się też udało wbić, nie wiem, szelkę, nie wiem, na max rank czy coś. Ja tak czy owak w tej chwili kończę. No i zapraszam Was do następnego odcinka z Barleyem, który będę robił. Ja Was żegnam. Cześć.